Witam, witam. Sam farmer na swojej pasiece farmerskiej, proszę Państwa. Tak, dzisiaj kolejna nauka. Dzisiaj zajrzymy do dwóch uli wielkopolskich korpusowych. <clears throat> Tylko one właściwie mi zostały nieprzeglądnięte ostatnio, bo tam w trzy dni chyba przejrzałem wszystkie rodziny, włącznie z odkładami. A te zostawiłem, ponieważ one dosyć pewne były, bo dużo roboty dostały po miodobraniu. Tak więc tam nie było trzeba nic zaglądać. Co my jeszcze szukamy? Jeszcze dłuto by się przydało, jak dla prawdziwego pszczelarza, tak? Zobaczcie, jeszcze wam pokażę, co się dzieje. O, dzisiaj upalny dzień, chyba drugi z kolei. I pszczółki sobie wiszą i wyszły na zewnątrz, nie? Tylko nie pamiętam, zapiski muszę zobaczyć. Czy w tym ulu nie ma matki, czy w tym, ale mi się wydaje, że w tym, nie? Ale pszczoły było dużo. One zresztą mają matecznik i nie wiem, czy już się nie wygryzł, bo tak już, już trochę minęło. No, widać prawie wszędzie te pszczółki wychodzą. Trochę wachlują, a trochę sobie siedzą. Nie? A. Nawet w odkładach. Odkłady są dosyć solidnie ocieplone, wentylacji nie ma. Ale to im nie przeszkadza. To, że sobie wychodzą, to bo jest młoda pszczoła wygryziona, a nie ma larw, nie? Bo matki dopiero się wygryzły, tutaj trzeba czekać na unasienienie, aż wrócą, więc te młode pszczółki mogą się trochę nudzić, nie? Tutaj by się przydało wyjąć jeden, jedną ramkę, bo pamiętam, że chyba najsłabszy to jest odkład, ale to czy zasilisz, czy nie, jak matka wróci unasieniona, to jeszcze zdąży do września być rodziną na tyle silną, żeby odłożyć sobie pokarm yy, i jeszcze przetworzyć cukier. Dobra, proszę Państwa, co my robimy? Ściągamy zabezpieczenia. O, te. Daszek kładziemy tak. Taka zabawa z tymi korpusowymi, nie? Spójrzmy najpierw, co tutaj się dzieje. W tej nadstawce, nie? Z chęcią zobaczę, czy one w ogóle tutaj coś, coś noszą, nie? O, pszczółka jest, ty, coś przyniosły nawet na środek. A? Bo ta rodzina dopiero taka w, w rozwoju, nie? Ona taka nie taka raczej. Od, od samej wiosny. Się pali? Coś tam się pali chyba. Się rozpali przy wietrze. Dla mnie to jest mniej więcej tak, no widać słaba ta rodzina. Mają te ramki, jest trochę to przedzielone. A czemu ja to tak zostawiłem, że w środek węzę dałem, a nie na boki, na zewnątrz? Nie wiem, tak mi się jakoś ubzdurało.
Więc teraz trzeba będzie zamienić węzę na boki, a na środku to, bo tutaj kurde pierzga na pewno była, wiecie, ramki osłonowe. Hm. I jest tak, że tutaj nie ma po prostu pszczół. Jeden korpus pszczół. Powinien być korpus i nadstawka, bo to one nic tutaj nie zrobią w tym sezonie. Trochę odbudowały, jak będzie lipa, one to odciągną. Ale czy one mi naniosą chociaż jedną nadstawkę wielkopolską? Coś mi się nie wydaje. Jakiś ciemny miodek. Podlane. No i co, taką ramkę? No przecież nie dam na środek, bo po co? Jak już tutaj odbudowały, to niech zostanie. Tutaj widzę, jest trochę odbudowana, może będzie mniej tego miodu. A to kurde ramka pracy. Też niepotrzebna. Zwykłą komórkę ciągną. Do nadstawki to damy. Co to za miód taki ciemny? Spać? Iść ciasta? Nie wiem, nie wiem. Gdzie te nadstawki? Tam są. Nie wiem, te ramki, kurde, siedzą na tamtych, o, normalnie, o. Że to jest bezsens, za, za krótkie te są ule. Zresztą co to tam, pół centymetra nie ma nadbudowy. I już ta ramka o się opiera. Ktoś, kurde, Krzysiu, jak oglądasz, spierniczył te ule. Kto to robił? Producent jakiś, czy ktoś tego, kurde, w garażu to sklepał? Przecież to nie do życia te ramki. Znaczy te, kurde, te ule. Aż się nie chce przy tym robić. Zobaczcie, każda ramka, kurde, luźno chodzi. Włożysz nadstawkę i to wszystko się poprzestawia. Dobra, wracamy tak jak było za tym. Bo tu nie ma innej możliwości. Ja tu widzę. Ja tu widzę niezły burdel. Dawaj tą ramkę. Niech se kurde budują jak chcą. Coś mi się wydaje, że ja tutaj nie będę grzebał do jesieni. Na jesień tylko zakarmić i wszystko. Nic tu nie będzie z tej rodziny. Chyba że konkretny odkład zrobić do mojego wielkopolskiego, to on jeszcze z lipy by kurde cały czerwcą zabrać. To jeszcze z lipy by mi nadstawkę przyniosły pewnie. A tam pół ula mam kurde pszczoły. Więcej jak tutaj może być tam pszczoły w tym odkładzie. <laughs> No kurwa się nie da tego ustawić nawet człowieku.
O. Nawet centymetra nie ma nadbudowy. No rozumiem, że sześć milimetrów, tak? sześć osiem milimetrów. No ale to daj centymetr. <laughs> Kurwa. Shit. Nie no, ale coś w tym musi być, kurde. I no pewnie ja też zawi- zawiniłem. To pewnie tylko moja wina. Bo skoro ludzie na takim gospodarują, na takich korpusowych ulach wielkopolskich, no to znaczy, że chyba potrafią to jakoś zrobić, jakoś rozpędzić, że wynik byłby nie gorszy jak u mnie na dadantach. No ale w każdym bądź razie u mnie w tym roku te ule dwa wielkopolskie przyniosły, znaczy tylko z tego miałem nadstawkę i tam bez dwóch ramek chyba, nie? Jedną miodu, z tego w ogóle, nie? Yy, więc to to jest osiem ramek wielkopolskich, takich o przy tych moich dadantach, nie? Jak ja tam miałem po szesnaście osiemnaście kilo miodu z samych nadstawek, nie? Gdzie niegdzie. Więc ja bym powiedział, że tutaj jest yy, no kurde, no tak nie za bardzo się gospodaruje na takim czymś, nie? Na wielkopolskich. Za małe są jak dla mnie. Po prostu gdzieś tam przeoczyłem, przegapiłem ten moment. A macie, wam zasłonię jeszcze tą wentylację. O. Przeoczyłem gdzieś moment poszerzenia albo zwężenia i już. Bo gdzie dwa korpusy, jak tam pszczoły na pół korpusa było po, po zimie pewnie. No to kurde. To się pali, się pali, dobra. Było lepiej, ale stąd matka była zabrana, bo nastrój rojowy był dosyć spory. Więc należy sprawdzić, jak pszczoły sobie radzą bez matki. I co, pewnie miodu nie ma. No, wszystko zabrane. Nie, trochę coś tam ten, bo one czyściły po miodobraniu. Parę komórek zalanych. Więc nic nie noszą, albo niżej mają trochę. Bo tej pszczoły było trochę, nie? No tutaj troszeczkę więcej czuję. O, tutaj z tej strony jest, nie? Nakrop? Nie. Ale niżej widzę, że ładnie jest pobudowany, więc tam może być więcej miodu. Może trzeba by było zamienić im nastaweczkę, nie? Zaraz się przekonamy.
Praca z takimi ulami. O kurwa. Jeszcze lepiej. Shit. Ty, no tutaj coś kurde podniosły, nie? Ja może jutro rano się przejść, tutaj kapie. No czyli noszą troszeczkę, nie? Odciągają. Tutaj widać kawałki były wsadzone, węzy. O. Tutaj gdzie miały więcej miejsca, bo to wszystko się przesuwa. Kurde, nie mam tych hoffmanowskich. Znaczy były tutaj chyba, ale zabrałem do swoich uli, bo te nie rokowały, a moje potrzebowały. No tutaj jedna strona już całkiem spoko. Nie? Zamienimy zaraz. O, i ta strona nawet spoko, nie? No nie dolane do końca. Widać, że nie ma chyba obfitego pożytku. Skoro tak, bo już tutaj zasklepione jest sporo, a brzegi niedobudowane. Albo mają tyle miejsca po prostu, że nie dociągają, nie? Tam z trzy ramki może by wyjął z rana. Nie? Taką o. O. To nawet coś waży. Z kilogram, półtora. O, no takie o ramki spoko, nie? Co to za miodek taki ciemniejszy? Teraz one mogły przynieść. O, i ta ramka też widzę zasklepiona jest w miarę. Ale to jeszcze spokojnie możemy poczekać. Ja wezmę i te korpusy mógłbym zamienić w, zas- w zasadzie. Albo inaczej, przesunąć te zrobione, dać na boki. Bardziej, nie? Żeby one już po tym nie łaziły. Niech se one ciągną tutaj, o. Należałoby sprawdzić, czy są jajeczka, ale matka jeśli by była, już nie pamiętam ile tutaj czasowo. Ale nie, chyba jeszcze za wcześnie. Może się wygryzła dopiero. Ale jak chyba zacznie czerwić, to mi się wydaje, że od dołu. O, tutaj niezrobiona ramencja. No ta w sumie matki nie ma. O, łażą, ale nie budują. O. A tu ramka pracy. Wywalić w ogóle ją na bok. Muszę ramę gniazdową dorobić chyba w takim razie. Może na dole zostawiłem jeden. O, tu rama zabita pokarmem. Nic tu nie ma, ty. Trzeba na dół zejść.
Bita z nędzą. Widzowie potwierdzą. Nadstawkę można zabrać jedną w sumie z samej góry. Dobra, tutaj będzie gdzieś matecznik pewnie. Te. Tutaj mają te całe gniazdo. O, powygryzane. Jedna. Spójrzcie. Jedna matka, druga matka wygryziona. Tutaj może trzecia, a może nie. Może nie taki nie, nieskończony chyba. Tutaj o. Powygryzany. Raz, dwa, trzy. Tak więc się powygryzały mateczki. Tutaj też. Raz, dwa. No. Tak jak na jednej ramce masz cztery matki wygryzione. Tak więc przy tej pogodzie to one zaraz powinny już wykonywać loty. Patrzę, tutaj wyszlifowane komórki, jakby już szykowały one pod, pod ten, pod czerwienie. Może gdzie już jest jakaś matula. Ciężko powiedzieć. Nie ma szans, by musiał mieć farta, żeby zauważyć matkę w takim tłoku. Jeszcze na ścianach ile ich, nie? No naprawdę musiał mieć farta, żeby tak zauważyć matkę, nie? Młodą. No dobra, starczy tego dobrego. Wiemy, że się powygryzały matki. Jest dzisiaj piątek, więc wrócimy w kolejny piątek, albo w tygodniu, w czwartek, w środę. Jest tak, o. O. Kurwa, zapięcia, najważniejsze zapięcia są tutaj. O Jezu. A daszek spieprzony. Kto robi tak daszki? Woda cieknie, wszystko po ulu zapierdala. Boże. Tak się robi daszki, zobacz. Nie, klakier? Nawet ty wiesz, jak się robi daszki. Tak się robi daszki. Zobacz. O.
Gdzie ci co zacieknie? Zobacz, gdzie to kapie. Cały ul zabezpieczony. Silikon. Jakby tędy zacinał deszcz. Silikon, wszystko kapie. Zlatuje, zlatuje. Tutaj mamy jeszcze kapkę. Tutaj jest dopiero, o, tyle o. trzy centymetry dopiero zaczyna się ściana. Woda skapuje. Ścieka po ulu. Tak wszędzie jest zrobione. Nie? Za pięćdziesiąt lat się widzimy. Tutaj jest w takim samym stanie. Jedynie odmalowane. A tych uli już nie będzie pewnie. Się rozłożą.